Dzień dobry, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej po meczu pierwszej rundy Pucharu Polski. Spotkanie to zakończyło się zwycięstwem gospodarzy w stosunku dwa do jednego. Jako pierwszego krótki komentarz bardzo poproszę trenera gości.
Na wstępie muszę pogratulować Olimpii Zambrów awansu do kolejnej rundy Pucharu Polski. My jako klub G K S Tychy no, przyjechaliśmy tutaj z chęcią zdobycia awansu do kolejnej rundy. Co prawda, tak jak zapowiadaliśmy, mecze pucharowe są traktowane przez nas jako etap przygotowań, ale też mówiliśmy, że w tym etapie przygotowań będziemy rywalizować, tak jak tydzień temu w Łomży z dużym charakterem walczyliśmy w dogrywce o to, żeby awansować tutaj do tej kolejki Pucharu Polski i, i spotkać się z Olimpią Zambrów. Tak samo dzisiaj wydaje mi się, że moja drużyna zostawiła sporo zdrowia, sporo charakteru na boisku. Wiadomo, że puchary mają takie swoje prawa, to są inne rozgrywki niż liga. Drużyny niżej notowane starają się sprawić niespodziankę i tę niespodziankę dzisiaj mamy. My, my się troszkę borykamy z pewnym problemem. Tak jak na początku przygotowań zimą przed, przed rundą wiosenną traciliśmy bardzo podobnie bramki, że, że, że przeciwnik stwarzał niewiele sytuacji, ale był bardzo skuteczny i wykorzystywał te sytuacje i miał dla siebie korzystny wynik. My właśnie w tym okresie przygotowawczym i w tych meczach pucharowych właśnie z czymś takim się borykamy, że te nieliczne sytuacje przeciwnika powodują, że my te bramki rzeczywiście tracimy. Później piłka nożna jest taka, że zawsze strata bramki powoduje taki aspekt mentalny. Trzeba dużo więcej wysiłku włożyć w to, żeby ten wynik odrobić. Myślę, że druga połowa w naszym wykonaniu była dużo lepsza. W pierwszej połowie zaproponowaliśmy ustawienie personalne, ale w drugiej, w drugim, w drugiej połowie zmieniliśmy to ustawienie na, na bardziej ofensywne i na pewno to przyniosło taki efekt, że zdominowaliśmy rywala, jeżeli chodzi o, o grę, posiadanie piłki. Gra toczyła się praktycznie na połowie Olimpii Zambrów, która starała się wyprowadzać groźne kontry. Wyrównaliśmy, pokazaliśmy charakter i za wszelką cenę dążyliśmy do zdobycia drugiej bramki. Były sytuacje, nie wykorzystaliśmy tych sytuacji. Już przygotowaliśmy się do dogrywki, nastawiliśmy się na, na dogrywkę, no i niestety gdzieś tam złe podanie w środku pola, przeciwnik przechwycił, poszła kontra i dostaliśmy bramkę na dwa jeden, także mówię, no, to jest dla nas rywalizacja, przegrana, przegrana to jest przegrana. Yy, Jesteśmy smutni, że przegraliśmy. Bardzo chcieliśmy wygrać to spotkanie i w następnej rundzie być może na własnym stadionie spotkać się z renomowanym rywalem z Ekstraklasy. Nie będzie nam to dane, należy tego żałować. Teraz przed nami ostatni tydzień mikrocykl przygotowań do rozgrywek pierwszej ligi. Jesteśmy tam beniaminkiem. Będziemy musieli Bardzo, bardzo mocno zapracować na każdy punkt w tych rozgrywkach i już tylko o tym myślimy. Nasze, nasze przygotowania były zakrojone przede wszystkim, żeby przygotować się na rozgrywki pierwszoligowe i tam będzie weryfikacja i z tego będziemy rozliczani.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie trenerze za gratulacje. Ja chciałbym z tego miejsca pogratulować swoim chłopakom, że mimo różnych kłopotów, jakie przechodzi klub w tej chwili, potrafili się zmobilizować i pokazać w miarę dobry futbol. Myślę, że do przerwy graliśmy przynajmniej jak równy z równym. W drugiej połowie to po prostu chcieliśmy tak grać, tak? Cofnęliśmy się troszeczkę do tyłu. Wiedzieliśmy, że G K S Tychy to jest zespół o dużej jakości i, i wiedzieliśmy, że gra otwarta w drugiej połowie jest nam niepotrzebna, tak? Szukaliśmy, mieliśmy otwarty wynik, więc szukaliśmy gry z kontry i mieliśmy takie trzy sytuacje, wykorzystaliśmy w ostatniej minucie i chwała chłopakom za to, że byli konsekwentni. Oczywiście popełniamy dużo błędów, jesteśmy w trakcie przygotowań do, do sezonu. Nie udało nam się zarejestrować pięciu zawodników, którzy już praktycznie mają wypisane umowy, więc dla nas zwycięstwo w dziewięćdziesiątej minucie było zbawienne, bo praktycznie mieliśmy tylko dwóch juniorów na ławce, którzy mogliby wejść w drugiej, znaczy w dogrywce i z tego się cieszymy, że udało nam się w taki sposób wygrać. Ja, ja mimo wszystko wydaje mi się, że to zwycięstwo zasłużone, bo jednak my mieliśmy lepsze sytuacje i na dwa zero była ta sytuacja Sebastiana Świercza, który, Szerszenia, przepraszam. I można było ten mecz jakby za, zabić już tam w siedemdziesiątej minucie, ale to się nam nie udało i G K S po prostu wykorzystał tą sytuację, wyrównał. I się zgadzam z trenerem, że w drugiej połowie optyczną przewagę i rzeczywiście chyba dwie, trzy sytuacje rzeczywiście mieli, ale my też swoje sytuacje mieliśmy. Ale tak jak powiedziałem, graliśmy tak, jak chcieliśmy. Także jeszcze raz gratuluję swoim chłopcom. Myślę, że to nas zmotywuje do, do dalszej pracy, bo przecież jeszcze jest dużo przed nami, a już za tydzień czekają nas mecze, mecz mistrzowski z Bełchatowem i na pewno czeka nas tam bardzo trudne zadanie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam pytanie do pana trenera gospodarzy. Oprócz zawodników, którzy bramki zdobyli, to tak pana zdaniem, którzy najlepiej dzisiaj grali?
Ja nie mam takiego zwyczaju wyróżniać indywidualnie i dawać jakichś cenzurek. Oczywiście ja oceniam każdego zawodnika indywidualnie. To robimy zresztą w sztabie e, trzech trenerów. E, każdego omawiamy. E, ja oceniam jako zespół. Uważam, że zespół starał się realizować założenia takie, jakie sobie założyliśmy przed meczem i, i z tego należy się cieszyć. Oczywiście jeszcze popełniamy dużo błędów, gdzieś tam tracimy piłkę w jakiś taki niewymuszony sposób przez zawodników. To nie może się zdarzyć zawodnikom na tym poziomie i będziemy dążyć do tego, żeby to poprawić, żeby e, takich niebezpiecznych e, kontr sytuacji było jak najmniej.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja pytanie do trenera <clears throat> gospodarzy. Ile wzmocnienia jeszcze potrzebuje trener do, do drużyny i na jakich pozycjach?
Jeszcze szukamy, szukamy na pozycjach stopera, stopera i środkowego napastnika. W przyszłym tygodniu tacy zawodnicy mają się pojawić. Być może uda nam się też ściągnąć zawodnika młodzieżowca na, na, na prawą obronę do rywalizacji dla Brzeskiego. Także to są jakby takie no, no, kluczowe teraz pozycje i tak jestem zadowolony z tego, co, co jest na, na, na dzień dzisiejszy. To zaczyna pomału się zazębiać i dlatego cieszę się z tego, ale tak jak powiedziałem, tych pięciu zawodników mam nadzieję, że będzie, będzie potwierdzonych na mecz z Bełchatowem i wtedy dla mnie no, większa możliwość manewru, rotacji z zawodnikami. Dzisiaj takiej możliwości nie miałem, graliśmy gołą jedenastką i na szczęście praktycznie dokończyliśmy do, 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 do końca, dograliśmy do końca.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, dziękuję Państwu, dziękuję trenerom.